Siemanko ziomeczki, z tej strony Karton J P. Dzisiaj będziemy nagrywać Minecrafta. Świat przyjaciół mnie go tam buduję na razie. Oczywiście idziemy na świat. Tam go buduję, tam będę grał z przyjaciółmi. Dobra, to sobie tak zrobiłem. Su surowce. Tak, to są surowce. To jest drewno. Tutaj śmieci, a tam nie napisałem. To jest, jest jedzenie. Ej, czekaj. Gdzie? Dobra, to nieważne. Tylko nie mogę otworzyć, o. Tutaj jest jedzenie, nie mamy żadnego jedzenia przy sobie. Będziemy rotten flesh i dwa chlebki może. Dzisiaj nie idziemy oczywiście do kopalni. Weźmy trochę surowców. Surowce są tam. Surowce. Weźmiemy sobie surowce trochę. Trochę kobla weźmiemy. Nie tego drewna, tego. Ale całe weźmiemy. I będziemy chcieli wyrąbać cały las. Tą siekierką. A trudno tą. Czy drzew chyba zbyt dużo nie zostało, to może zdążymy. Jeszcze jakąś drogę bym chciał zrobić. O, tam. Dobra. Będę chciał dużo rzeczy porobić na tym koncie. I też będę grał z przyjaciółmi, ale ostatnio moi przyjaciele nie mają czasu. Niestety. Więc to według mnie nie jest zbyt... Ja się nie przywitałem jeszcze. No dobra, przywitamy się z siekierką. Mam nowego skina. Cześć, dobra. Cześć, jestem Mario. Cześć. No. Dobra, tą zbroję... A nie, to nie. Chodziło o tą, co ja miałem. Protection dwa, to ja bym ją sobie... A może... Może ją zużyję. Nie wiem. Mam jakąś pustą zbroję, nie wiem. Może na razie zróbmy tak, żeby to... No bo w sumie to można... A to... Jaki to ma enchant? Dobra, na pewno ten, ten to weźmiemy. Weźmiemy to. To weźmiemy. I spodnie. Dobra. To będzie nasz set dzisiaj. I wyrąbmy sobie tutaj dużo drzew. No dobra, wszystkich nie wyrąbiemy na pewno. Ale jeśli spędzimy na tym cały odcinek, to tego nie wyrąbiemy. Ale nie będziemy chcieli spędzać całego odcinka, na pewno nie. Ja tego po prostu tak nie chcę. Dobra, ścijmy to i już zostawmy tak. To sobie poza odcinkiem muszę to zrobić. To jest bardzo dużo drzew, dlatego mi się nie chce.
Musicie to zrozumieć, ale nie martwcie się, na następny odcinek już powinno być. Dzisiaj chyba tak sobie przysiądę trochę przy tym. Dzisiaj jeszcze muszę jechać do miasta. Dlatego nie wiem, czy to będzie takie pewne, że to na pewno będzie. Ale powinno być. Dobra. To zróbmy ten most. Na pewno zro... Znaczy, z kuzynem, z kuzynką może pogram. Mam kuzyna, który jest młodszy ode mnie, ale mi się tak będzie, mi się wydaje, że będzie się fajnie wyglądało. Będzie się fajnie oglądało, jak to się gra. Nie? dwudziesty trzeci level, a ja będę chciał sobie zenchantować łuk na trzydziesty. Tylko muszę postarać się, żeby nie umierać do tego czasu. Bo diamentów to ja broń Boże nie znajdę. Dobra, zrobiliśmy tutaj drogę, to tutaj tam zniszczmy sobie. Diamentów jakoś mi się nie chce szukać. Znaczy poza odcinkiem zamierzam dzisiaj też diamenty szukać. Dobra. To budujemy. Dobra. Dobra, jestem. Crafting czy robić? Nie wiem, czy mi się opłaca robić crafting. Czy lepiej wrócę do domku, zrobię pełno płotku, bo i tak płotek mi nie zabraknie. No, to dosyć fajnie wygląda. Ale płotku, płotki wolę porobić. Dobra, pójdziemy sobie spać. O, o, obraz mi się zepsuł. No właśnie, bo ja obraz mam. Zrobię jakiś fajny. O! Dobra, taki może być obraz, taki mi nie przeszkadza. Taki może być. Nigdy takiego nie widziałem w Minecrafcie. Jest taka ręka i tu jest... Nie wiem. Dobra. To idziemy. Znaczy, musimy najpierw zrobić sobie płotki. Bo zróbmy tak, bo mi się czasami wydaje, że coś się baguje. Jak ja mam tego w łapce. Może źle mi się wydaje. Dobra. Pewnie źle mi się wydaje, ale... Ja patyki mam bardzo dużo. Nie wiem, czy przez... Mam czterdzieści cztery patyki. No to mogę. Dobra, to robimy. Czego mi brakuje? Dobra. I tak.
Dobra. Dobra, mam bardzo dużo płotków. Mam prawie dwa staki. Jak ktoś nie zauważył, to trudno. Mam prawie dwa staki. Tak szybko to robię, bo nie wydłużam w taki sposób. No, mi się tam może dosyć podoba. Znaczy, to mi się aż tak nie podoba. Nie wiem dlaczego. Ale chyba najgorszy też nie jest. Ale pasowało, jakby to było z kobla, ale mam dużo drewna i będę chciał dużo zrobić poza odcinkiem. Serce i mózg raczej dzisiaj nie będzie, niestety. Dlatego dzisiaj nie, po-, nie dojdziemy do Poznania. Ale Mi-, Minecrafta bardziej wolicie, ale może jest jakaś osoba, która woli serce i mózg. Nie wiem. Dużo osób nie lubi też Minecrafta. A na Androida to głównie są subskrypcje, które tylko grają w Minecrafta. Albo jeszcze w jakieś inne gry. Ale tam i tak. Zauważyłem, że mam... Jak ostatnio patrzyłem, to miałem szesnaście subskrypcji. Mam nadzieję, że, że to się nie zmieniło. Mam nadzieję, że cały czas mam tyle. A nie, że ja to o tym teraz się chwalę, a zaraz... Co? I nie mam. Mam nadzieję, że dzisiaj też mi jakieś subskrypcje dojdą. Dojdą. Więc o lajkowaniu, subskrybowaniu kanału. Zapomniałem o tym dzisiaj powiedzieć. No trudno, to tylko jakieś tam dyrdy mały. Nie wiem. Oczywiście można grać w Minecrafta na padzie, tylko trzeba mieć dobrego pada. Najtaniej, żeby kupić, najmniej trzeba wydać na pada, to z, Mi-, z Microsoftu chyba najtaniej można kupić pada. Pada z Xboxa, nie? Zamierzam sobie kupić, ale nie po ten telefon, bo tym telefonem nie będzie mi to działało. Wam tego tak nie pokażę. A zróbmy tak. To jest, stnijmy to drewno. A tą słabą siekierką. Nie wiem, po co sobie robię taką słabą siekierę. Dobra. Zrobiliśmy przejście. Rozpalałem tutaj trochę drzewek. Bo drzewka to ja mam plan, ale na razie go nie chcę robić. Nie chce mi się. A to oczywiście zrobię poza odcinkiem, bo odcinki moje są bardzo krótkie. O nie. Kurczę. No. Przypadkowo. Albo jakieś wirusy. Nie wiem. Ciekawe, czy to przypadkowo, czy jakieś wirusy. To chyba przypadkowo. Bo gra się zapisała. Wirus raczej by zrobił inaczej. Chyba że to jest Intel mądry wirus.
Dobra. Ładnie to sobie dosyć porobiliśmy. Więc może dzisiaj tylko będziemy ściąć drewno do końca. A tamtej wysepce, która jest duża. Może jakieś potwory pozabijemy. Dzisiaj nie mam takiego celu. Chciałem tam to dobudować, zbudowałem, no i tyle, nie? O. Dobra. I bardzo często zrobię jabłka, nie? Tylko jabłka mi się przyda. Ja mam trochę złota, ja będę robił ten, złote jabłka. A nie będę ich używał. Chyba że raz sobie pójdę z epickim setem, jak, jak to będzie taki ostatni odcinek, nie? Pójdę do netheru z takim epickim setem i nagle wszystkich tam porozwalam. Wiecie co? Jak, jak znajdę jakieś diamenty, to nie, że na przykład nie pokażę wam tego, tylko włączę nagrywanie i... Wiecie, pokażę wam diamenty. Dobra. Skończmy już tą siekierkę. Mi się wydawało, że wam się podoba ten odcinek. Chociaż nic nie zrobiliśmy fa- fajnego. Ale chciał sobie trochę ten... Widziałem tamtego buga, nie martwcie się, widziałem takiego, tamtego buga. Mam nadzieję, że lubicie mój kanał, choć mało osób mnie lajkuje. Ale tak często youtuberzy mają, nie, nie jestem jedyny, jak tak patrzyłem na YouTube. Jak zawsze ktoś do mnie pisze sub za sub, to oczywiście mu daję suba i mówię ok, albo coś takiego. Ile węgla? Mam kilof? Mam. Mam tutaj kilof i go nie zauważyłem. No, brawo ja. Pokopę sobie węgla, nie mam go aż tak dużo. Dobra, zawsze tam jakoś się przyda węgiel. Albo level jeszcze wyleci. Pamiętam, że Shipo tylko kopał węgiel, dlatego żeby mieć level. A żelazo już nie kopał. Ja żelazo jeszcze będę kopał oczywiście, bo zawsze można dać koledze, nie? Ale i tak zamierzam różne rzeczy tutaj budować, dlatego... Może tak być, że żelaza będzie nam brakowało. Chociaż mamy go dosyć dużo. Ale sobie jeszcze seta nie robiliśmy. A na razie chyba nie ma potrzeby używania seta. Ja jeszcze nie mam diamentów, dlatego następny odcinek postaram się mieć diamenty. I wejdzie dzisiaj albo jutro taki odcinek, że mam diamenty, chyba że nie znajdę tych diamentów przez długi czas. Sobie zrobię save'a już, żeby tak nie umrzeć, nie przypadkowo, że na przykład umrę w lawie i nie będę mieć moich itemów. Zrobię save'a, żeby przed tym kopaniem, przed każdym odcinkiem teraz będę robił save'a. Czy przesadzam? Nie, na pewno nie będę robił. Jestem zbyt leniwy. Może nie pod każdym... O, mam dużo tego. To fajnie. O, tylko... Nie, dobra.
Dobra. Weźmy siekierkę. Może coś wyrąbmy jeszcze. O, tą kłodę. Albo nie, niech zostanie na razie. Później to się zetnie. Dobra. Drewna mam dosyć dużo. Czy coś zbuduję? Czy tutaj zrobię drogę z drewnianą? Czy taką? Tam zrobię tak i tak. O. Tutaj zniszczę też tak zrobię. Czy jak będę grał na multi, to oni też będą musieli coś zbudować, nie? Moi przyjaciele. Nie no, żartuję. Drewno. I mi osoby z rodziny nawet nie wiedzą, że ja mam kanał, nie? Chyba że jeden kuzyn, a tam taki. On chodzi teraz chyba do trzeciej czy tam do drugiej gimbazy. No to tam idziemy, o dobra. To nie jest tak, że jak ja powiem na przykład, nie wiem, kuzynce i kuzynowi, kuzynka jest w moim wieku, że nie wiem, jak to powiedzieć, subskrybuj mój kanał czy coś, bo im rodzice niestety nie pozwalają. Będą mieć kanał, więc mi niestety nie będą, tylko będą wchodzić wyświetlenia wtedy. Ale raczej będą mnie oglądać. Wątpię, żeby mnie nie oglądali. Chyba że się pokłócimy, ale takich jeszcze nigdy nie było. Więc wiecie. Rozumiecie chyba wszystko. Chyba że nie. Ja może źle mówię, że wiecie, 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 a wy na, nagle tak po odcinku: ty nic, kolesiu, nie mówisz, ty debilu. Może coś takiego się zdarzyć. I to może być moja wina. To taką fajną drogę zrobiliśmy. Ładną. Drewniana mi się bardziej podoba. Ale z kobla też, bo... Znaczy, no jak też chciał zrobić takie... Już nie będę takich robił, chyba dróg, albo mało ich będzie. To będzie drewno i kobel. Albo będzie cała z kobla, albo będzie cała